Ja zapraszam w ten sposób tu.
Ja ostatni, więc zapraszaj gdzie chcesz. Co to za ryje, kurwa?
To świniopas.
No chyba, kurwa. Obora zamknięta.
Moja, kurwa.
Dobra, robimy trzy flagi i dwa bounty. O, jak ja lubię, jak jest kurwa jasno, ty. Pierdolę, jak się rzucili, kurwa. Świnie. Kurwa, na górę skaczą, żeby lecieć, no. Pierdolę. Jebany, nie lecę za wami.
Odpaleni, kurwa, jak.
A patrz teraz. A kurwa, nie zdążyłem wziąć tego, dobra.
Na banana chcesz naskoczyć?
Kurwa.
Sprawdzałem, że się w ogóle da, ale chyba się nie da skoczyć na głowę komuś.
<laughs> Chyba, chyba nie. Dobra, walkę zabiorę.
Gdzie kolejna flaga? Najbliższa w sumie jest chyba tutaj, albo jest jedna tutaj jeszcze i jeszcze jedna jest tutaj.
Ale wcześniej załatwił gościa.
Tutaj mamy trzysta metrów.
Eee, dobra, ten bounty mamy.
trzysta trzydzieści trzy. trzysta, no, po, podobne są. Możemy iść na tą stronę, bo jest strona strefy. I od razu mamy ziutka, więc darmowa kaska.
Jak nas nie zajebie.
Ma go?
Dwóch jest.
Kolejny? No.
Pierdolę.
Nie mam. I szybko poszło.
To chodźmy może zrzut od razu, co?
To dawaj na sklep, na prawo.
Sobie zrobimy.
Dobra.
I tu coś biegło jeszcze. Widziałem na mapce. Coś tutaj obok nas biega.
Leci, leci, leci.
Masz go? Ech, kurwa, Piotrek to jest chłopiec z palcem w dupie. To niebieskie, dobra, rzucam kaszę pod sklep.
Dobra, sobie kaskę.
Dobra, lecę.
A ten już kupił, kurwa. Kasę zajebał i kupił, ty.
Skąd? Skąd Kasior miał tyle?
No, nie wiem właśnie. Mm, dobra, to, to,
Dobra, weź, bo koło Bantiego jest gościu.
to dawaj te bounty w pobliżu mamy.
No, no, no. I gościa też ko koło tego.
Jest przed nami. Masz go.
Zero.
Leży. Pięknie.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
O, bounty za daleko mamy, to dawaj ten, rezygnujemy z tego. Da się?
O Jezu, jak daleko jest.
Nie.
A tu
Nie da się, nie, nie da się.
osiemset metrów.
się nie da, dobra. To musimy czekać dwie i pół minuty.
Trzeba czekać.
E,
To możemy w sumie tu się od razu kierować, bo tu jest ta flaga.
no dobra, na flagę.
W sam raz akurat będziemy.
Jest gościu.
O, skradzione,
O!
All bounty targets destroyed.
elegancko.
Hell of a job.
Brawo, Piotrek.
Albo właśnie autko weźmiemy.
All squad mates are in the safe zone.
Też jest pomysł.
Kurwa, żadnych autek.
You've got gas moving in.
Żadnych helikopterów, żadnych kładów ani motorów, chłopie. Pieszo zadupać.
You're being tracked by an enemy squad.
Wszyscy.
Same kurwa rowery.
Evade and survive.
Same rowery, kurwa, tak żeby cię nie było widać.
I chuja.
Nie wkurwiaj lwa.
<laughs> To patrz.
Żadnych pojazdów mechanicznych.
Dokładnie tak. Chyba że masz Boltika w drużynie.
Ale ja mam elektryczny.
Jest ta kurwa flaga niebieska.
O! Coś chyba jedzie.
To.
Jakiś silnik słyszę.
To ja.
O, ja widzę.
O, już przejebałeś.
A to, e, to, to, jest, to jest elektryk.
Mhm.
<laughs>
Ja słyszę ten motor.
A słyszeliście, że ponoć się ktoś się busem wpierdzielił w konwój jakichś tych hamerów?
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
No, no. Na autostradzie.
Wypadek był.
Ja nie słyszałem.
A, druga mapa, dobra.
Nie trąb. Jak ja zatrąbię, to chłopie polecisz.
Zaryzykuję.
Pieszo z pięściami, maczetami, chłopie ty. A nie. O, wali przed gościu. Mam gościa.
Dwóch macie?
Już wszedł do mnie.
Squad mates start securing the intel. Join them to
Jeszcze jeden tam tam chuj.
Jeden leży.
increase the speed of capture.
Do środka wszedł.
Drugi uciekł.
Mam go.
Chyba na górę pobiegł.
Leży. Dobra, mam go.
Dobra. U.
Jeszcze jeden, jeszcze jest.
Jeszcze jeden.
Tu jest. Leży. Brawo. Kurwa, pięknie, panowie.
O, coś jeszcze.
No.
Wybuchła mi mina.
Jest.
Leży.
Jest.
No, Paweł, zajebiście zrobiłeś.
Kurwa, ale pięknie, Paweł, pięknie, pięknie, Paweł, kurwa, ty jest gość. Czaki, kamień milowy zdobyty. Gdzie jest ta flaga, kurwa?
Ja pierdolę. Od razu amunicja tu jest.
Jak tam się wchodzi na dach? Na górze to jest? O, granat.
Nie, to mój.
W swoich rzucasz, dobra.
Capture complete.
Ja, po, ja, ja powiem tak jak Dawid, panowie, jesteście zajebiści.
Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Kurwa, najlepsi z najlepszych. Lecimy dalej.
A, tu jest ta amunicja od razu.
Ostatnio.
Enemy dropping into the A O.
Lotek?
The enemy is no longer tracking you.
Dwie flagi mamy jeszcze.
You lost them.
Dawaj, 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 za Piotrkiem. Kurwa, panowie, stoicie w miejscu. Nie czajcie się. Łogień, łogień.
My się czaimy, kurwa, lisy.
Hmm. Poczekajcie, zobaczymy, gdzie będzie flaga. Masz? Masz.
Check your map.
Dość, dość, że rude to i fałszywe, nie?
I marked a point containing enemy intel nearby.
No właśnie.
Przydał, przydał.
Capture it for information on the next gas spread.
Gdzie jest ta flaga? A, tam jest ta flaga, dobra.
Przydałby mi się drop, kurwa, jeszcze jeden.
Enemy soldier incoming.
Jest sklep, bym kupił.
Lotek z tyłu.
No.
Mam cię chuju. Jeszcze jeden. Aha, dobra, to zielony.
To miał zajebistą nazwę.
Chciałem więcej powiedzieć, ale się powstrzymałem.
O!
Drop jest.
Loadout drop headed your way.
O, mamy dropika. Tylko nie wiem, czy kurwa brać, czy nie.
Help your squad mate secure the intel.
O, dobra, niebieski poleciał, widzicie Wojcieszek, to
If you join them, it'll speed up capture.
O, to obok jest ta flaga.
zrób tą flagę.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ej, z tyłu.
Mamy go tu gdzieś? Dobrze, pięknie, pięknie, panowie.
Super, super.
I ja tak nie umiem. Ja tak nie umiem chwalić jak Dawid.
Intel point captured. Great work. You've earned a peek at the next gas spread.
Pierdolę, broni nie umiem wziąć. O, o wziąłem to kurwa. Siedemdziesiątkę.
I've marked a point on your map
Nie wiem od kogo, ale wziąłem.
Jaką siedemdziesiątkę?
intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
Chyba od Piotrka wziąłem. Jas, ale kurwa wymiata.
Bierz go, kurwa.
Ty, ja sobie muszę tą broń odblokować.
To musisz sobie ją kupić.
No to jutro.
Nie, ona na krótko jest zarąbista.
Kurde, ale wali dobrze ty. Tak szybko. Helka.
Helka, helka.
O!
Oj, celuje do mnie.
Your squad made it
Trafił.
S, yy, na kręgu, na kręgu jest gościu.
safe zone.
Snajper. Oj. Kurwa, wszedł nie w te miejsce, ciul.
Mm, panowie, macie amunicję? Bo nawet nie zdążyłem kurwa kupić.
Nie, nie mam właśnie.
Ja nie mam nic. To dawaj na...
Tu gdzieś gościu jest.
Tu mamy sklep po lewej.
Dobra.
Yy, flagę mamy i sklep.
Dobra, ja tam lecę.
Idę też. Coś ty to za skok zrobił, ty.
Wiesz jaki skok? Pikachu.
Taki, taki, taki duży, no dość taki. Dobra, ja kupię ammo i pijenkę.
No. Ja kupię też amunicję plus...
Your squad mate has reached the intel. Joining them will speed up
Ammo i rzucam od razu.
Precision airstrike standing by.
Raniki macie dwie. Chodź Piotrek, Wojcieszek.
Ach, oni
Ja mam.
Już, chwilkę.
kurwa tu leżą, chłopie, jak na wczasach. Widziałeś ich, kurwa, ty? Hamaka im brakuje.
Capture complete. Hell of a job.
Yy, macie te raniki w
Uploading
U gości z tyłu.
sklepie.
information on the next gas spread.
U gości mamy z tyłu.
Dziękuję.
Co tym z katanami tu lata?
Get me eyes in the sky.
Lewa.
Jeden leży. Drugi leży.
Po lewej.
Mamy cię. Ojej, jaka, jak ja, ja mam
Jeszcze
Jeszcze na
broń
jeden jest.
plecach od torów.
zajebistą.
Ob, obróćcie się.
Biegnie.
X pięć dwa, kurwa, rezonans. Rezonator, chłopie, to jest broń, ty.
O, możemy na górkę się ustawić.
Mm, mamy jeszcze jakąś flagę, mamy, ale tam dalej, ale to idziemy na górę całkiem.
Dawid, apteczkę sobie weź, chodź tu.
Pierdol, to weź mi.
Jak ci weź? Jak ci weź?
Weź, oddaj mu <laughs> i se polec gdzie indziej.
Weź, tu.
Czekaj, tę brzozę muszę ściąć.
Yy,
Ja pierdolę.
motorówkę wziął. On jest kurwa
Ten kurwa do lasu.
Coś
Do lasu kurwa
walnięty.
strzela do mnie.
idzie, a nie.
Jest snajper.
Uwaga.
Ja pierdolę.
Ojeju, snajper mi tu się tak boli.
Dobra, bierz.
Coś jeszcze do mnie strzela. Gdzie stąd?
Enemies are dropping into the area.
A, dobra, przy torach.
Prawej, z prawej gościu. Jeszcze jeden jest.
Leżeć kurwa.
Leżeć, kurwa, szmaciury.
Niespodziankę zostawiamy.
Jaką? To ja wezmę.
Kurwa, kurwa.
Nie, lepiej nie.
Ja lubię.
To jest mina z paralizatorem.
No to dawaj tą na niebieski. Na samą górę. Jak najwyżej. Ale broń dobra.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Czekaj, bo mnie lewa ręka boli. Kurwa, kładę ktoś zostawi ty. Ja nie wezmę. Co kurwa. Nie. Z lewej do mnie wali.
Uważaj do
O ty chuju.
Your squad mate I D a high value target. Not
Leżysz, kurwa, menda.
Tylko Stefikarz. Ty nawet nie wiesz, że mam Dawida w drużynie, chłopie.
Te. Sobie sprawy nie zdałem z tej sytuacji, kurwa.
No.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj na Piotrka, cofij, cofij, cofij.
Stój, kurwa!
Z przodu strzela do mnie.
O. Co kurwa.
Na lewo bardziej, na lewo.
Na lewo? No problemo.
Jest, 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 jest.
Tu gdzieś był.
Gdzie? A na górze jest na dachu.
Na dachu.
A, jest faktycznie, dobra.
Squad's in the safe zone. Gas is inbound.
Troszkę go obiłem.
Ech, my go zaraz zajebiemy.
Unable to task. Battle space is full.
Patrz, czemu ja nie mogę rzucać tej pijenki?
Negative. Battle space full.
Aha, dobra, bo już poszło coś. Gdzie jest ta linka? Idę do niego. O kurwa, z tyłu za linką jest, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu na lince.
Kurwa, pobieg.
Z tyłu na lince, na schodach, na, na górze na lince kampi.
Na, na piętrze czy na parterze?
Kampi na schodach. Na schodach kampi, kurwa, na lince. Nawet po lince nie wchodźcie, bo siedzi tam. Stara kurwa niemiecka.
Time to fight your way out of here.
Jebanie się skitrał.
Leży.
Almost your turn.
Leży.
Masz go?
Mam.
Dostał, dostał na lochu.
E, ma maska dla kogoś, tutaj proszę.
Dobra. To pilnujcie tam mojej broni.
Steamy.
Dobra, jestem, jestem.
Earn redeployment or die trying.
Dobra, czekaj, ja w gułagu jestem, jak przetrwam, to przylecę.
Możemy cię wykupić. Mamy pięćdziesiąt tysięcy w sumie.
Ty fajną masz broń.
Chuj, a to no raczej nie musicie.
Jedną, drugą.
Jeden.
Enemy eliminated.
Lecę.
Prepare for redeployment.
Leży.
Dobra.
Pierdolę. Jestem zajebisty. Wiadomo, nie?
Oczywiście, że tak. Bez dwóch zdań.
Nie ma chuja we wsi.
Kurwa, sekskytowa.
Tu są tego gościa też broni. Maska jest.
Ja tam potrzebuję swoje tylko. Znaczy swoje. Swoje wasze. Dobra, mam to.
Co on to ma, kurwa?
Co, idziemy do lasu tam na górę?
No, dobrze by było.
Czy... To chodźcie tu na ten...
Znaczy, wiesz co, przy samej krawędzi.
A to na, to chodźcie do budynku skitramy tam na górkę.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
No.
Idziemy, Dawid wytnie parę świerków, kurwa.
O, czekaj, leć. O, na górze, na górze jest, na górze. Przy świerku, kurwa, właśnie, no. Pierdolę. A jestem bez plejtów, macie plejty?
Chodź do mnie.
Ty jesteś który?
Różowy.
O, różowy, dobra, czekaj. Ja sobie wejdę do góry tu za świerkiem.
Za świerkiem, a może za bukiem.
Nie, bo ja tu drzewo wytnę, wiesz?
O, coś jest na dole.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Top dziewiętnaście, a my już jesteśmy na końcu, kurwa, czekaj, sobie
Nie ma.
Enemy U A V overhead.
jakieś plejty pozbieram chyba.
Dobra, to zbieraj.
Dobra, jeden mam.
Enemy U A V is online.
Nalot jest, to w stronę samochodu goście mogą przyjść.
Dwa mam. Od prawej widzę.
Tutaj plecik.
Hostile U A V in the area.
Jest, dobra, super, dzięki. Dobra.
Ktoś tu jest, ktoś tu jesteś.
Jest gościu.
Enemy
Jest, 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 jest.
Nie, padł.
advanced U A V overhead.
Już padł, padł.
Enemy U A V is online.
Skubany.
Tu dwa trofie były w środku, nie wiem, o co chodzi.
Też spadł.
Piotr Płyty załóż.
Dobra, to siedzimy w jednym i czekamy, albo jak się rozejdziemy, to będzie ciężko.
W razie W amunicję mam.
Your squad made it to the safe zone.
Ja jestem bez... Jest tu jakiś sklepik? Tu jest sklepik.
You're losing ground. Move it.
Hm.
Jest sklep. Jest, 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 jest.
Ej, najbliższy tutaj.
Tak.
Dobra.
Enemy
Czekaj, rzucam.
Ale mam autko.
dropping into the A O.
Leciał ktoś.
Uważaj, tam goście są, goście są, goście, goście.
Żadnego kurwa.
Jeszcze jeden.
Ja pójdę kupić amunicję albo pijenkę.
Pomarańczowe. Mam gułag.
L D B R ready for launch.
Squad mate has entered the gulag.
Trzy, jeden.
They'll need to survive to redeploy.
Leży. Obity w sensie. Oj, wstał.
Z, wasze prawo, wasze prawo.
Nalot, nalot, chować się.
Ten drugi chyba leży. O Jezu. Prosto na mnie. Dobra, żyję.
Enemy U A V overhead.
Cofaj się. Dobra, podnosisz?
Hostile U A V in the area.
Dziękuję.
Ręce.
O.
Ja,
O, tutaj są te.
Mate won the fight.
ja jestem na żółtym.
They're redeploying now.
Yy, kewy. Jakby ktoś chciał. Cała skrzynka.
Ty, nie masz miejsca? Nie masz. Z lewej gościu. Czy bot?
Dwóch, dwóch, dwóch. Aj, leżę.
Kurwa mać, co za ślimak.
Mhm.
Dowalił mi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Gulag's closed until further notice.
Snajpery.
Snajpereki walą.
No.
Squad mate has been cleared for redeployment. You've got a loadout drop inbound.
Musimy zmienić taktykę.
Czy tam jest sens lecieć?
W sumie mam trzy
O
Enemy U A V
koła,
kurwa, o
overhead.
Nie, za bardzo,
kurwa, tylko.
kurwa, o kurwa!
za bardzo.
<laughs> Akurat gościu kupuje. <laughs>
A mi jeszcze tauzena brakuje tylko.
Enemy U A V is online.
No to chyba dupa.
Chodź do mnie.
Jest, jest,
Nine left.
Aha,
jest drugi
Keep the pressure on.
ciebie nie ma już.
sklep.
I, i ja dwadzieścia tysięcy, ale
Jest trzeci, ale ten jest życie. <clears throat>
tuziutki są.
Ja mam trzy koła, to chodź do mnie tutaj gdzieś. Podziel kas kasy.
Jak mnie nie zabiją, to... Oj, oj, biją do mnie, biją.
Hostile U A V in the area.
O.
Spieprzam.
All squad mates are in the safe zone.
Zaraz was wykupimy, panowie.
Je m'appelle, je suis. Serwus kolegę. Vivi. Where are you from? O ty kurwa!
No,
Nie widziałem gościa. Tu jest przy mnie, tu, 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 tu.
Enemy U A V is online.
Biegnę.
Leci do mnie. Uważaj, uważaj, na dole jest.
Enemy U A V overhead.
Dwóch, dwóch jest na dole.
Enemy advanced U A V is active.
Snajper.
Będę wchodzić. Może zdążysz?
Wasn't as bad as it looked.
Dobra, sklepy.
Dzięki.
Jest jeden ostatni.
I cofamy się.
To panowie grajcie swoje, także już.
Yy, to, to rzuć kasę, rzuć przynajmniej pięć koła.
Już, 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 już.
Ale tam nie masz chyba sensu co lecieć na ten sklep, bo tam byli goście.
No.
Znaczy, jak to, ja tam wylądowałem, chciałem was od razu wykupić, ale faktycznie będzie równoważność.
No dobra, ale to przynajmniej
Jak ja zginę, to będzie kasa. Gdzie ty poleciałeś?
Only
tu, tu na górze
Nie,
A
four remain.
jestem.
tutaj.
grajcie, grajcie na,
Grajcie.
To chodź, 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 dam ci kaskę.
grajcie na spokojnie.
Chodź, chodź.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
No, grajcie we dwóch.
Masz tu jeszcze troszkę.
Supply crates are restocked.
O kurwa, strzela do mnie.
Chodź.
Advise you to load up now.
Chowaj się do budynku, chodź albo tu, albo czekamy. Poczekamy na nich.
No, za, przy samej zonce można powiedzieć.
Enemy U A V is online.
Przy zonce i poczekamy. Co tu mamy? Jedno wejście?
Kewy, kurczę, potrzebuję.
To chodź, ja ci rzucę dwa. No kurwa, co jest z tymi drzwiami?
O.
Inserting additional armor.
Gdzie ty masz?
Dziękuję.
Masz tam jakieś ten, miny albo coś?
Get your squad to the safe zone.
Jeszcze raz? Co,
Leave no one
Jakieś
co mam?
behind.
miny, miny, miny.
Yy, nie, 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 ale tu jest skrzyneczka, już patrzę.
Dobra.
Nie, nie ma.
Na, na górę wyjdźcie sobie.
Enemy U A V overhead.
Dawid, idź do tego, do bezpieczka.
Hostile U A V in the area.
A on jest...
I tam poczekajcie.
Ale czekaj, bo ja poczekam na strefie, ty. Wchodź do mnie i zamykaj drzwi.
I teraz kucaj, celuj.
I spokojnie, teraz mamy top cztery.
Ewentualnie
O, ta broń.
niech się, wy, niech się wybiją. No to we dwóch macie to samo. O kurwa. Patrz Piotrek, co, co zrobił. Piotrek, nagrywaj to.
Dawid nagrywa chyba, nie?
Cały czas.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Dobra.
O kurwa.
Koniec zabawy.
Koniec zabawy. Czekaj, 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 czekaj.
Skupcie się.
Powoli pójdziemy z zonką. Jak przyjdzie, jak przyjdzie.
Nie, zonko, zonko.
You're in the top three. Don't let up now.
Dobra, nie odzywam się już.
I jeszcze nie idzie, jeszcze nie idzie, spokojnie. Jeszcze mamy dziesięć sekund. Poczekamy, jak oni z tyłu pójdą.
Located tacticals.
Move to the safe zone. Gas is moving.
Czekaj, jeszcze nie poszło. Idzie, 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 czekaj.
No, oni tam od góry chyba Dawid byją, wiesz? Z tamtej strony gdzieś.
Na spokojnie, nie, nie biegnij szybko.
Only two left.
Są na lewo.
Nic mi nie pokazuje na tym. O, coś mam. Troszkę w twoją stronę, bardziej tam właśnie.
Mhm.
Gdzieś tam są.
Jest.
Ale mi wyskoczył wcelowany.
Brawo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, nie?
Jeszcze jeden jest.
Przy drzewie.
Leży.
I przy skrzynce, o kurde.
Położony jest, położony.
Only five remain. You were close.
O kurwa
Położony
Ajajaj, w tym samym momencie
mać.
był, ale jeszcze jeden.
chyba nas zabili.
Jeszcze
A tu nas...
They hit hard that time.
jeden był.
Dust yourself off, regroup, and get
No, za skrzynią był.
A
back out.
No.
schowany skurwysyn.
Zrzutem.
Dobrze było. Dawid, ostatni.
Ale ten był ostatni, kurwa.
Kurde, to ten już ostatni, ostatni.
No wkurwi mnie chuj.